Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Środa Popielcowa to taki szczególny dzień, kiedy przychodzimy do kościoła, żeby naznaczyć nasze czoła właśnie popiołem. Ale po co ten popiół? Popiół to nie sakrament, nie sprawia, że będziemy święci, nie sprawia, że dostajemy jakąś specjalną łaskę. Popiół to symbol, symbol naszej egzystencji, że bez Pana Boga tak naprawdę jesteśmy tylko popiołem, jesteśmy tylko prochem. I o tym trzeba pamiętać, że ten krzyż przypomina nam, że tylko przez krzyż możemy otrzymać nieśmiertelność, a popiół o tym, że jesteśmy ludźmi śmiertelnymi, nasze ciała kiedyś się rozpadną. Także pamiętajmy o tym, że ten popiół to dla nas tylko symbol, nie jakiś sakrament, ale przypomnienie, że musimy się zmieniać, żeby być bliżej Pana Boga, żeby przez krzyż dojść do świętości. Szczęść Boże, życzę błogosławionego Wielkiego Postu.